Buongiorno! Gostek, przywitaj się. O, widzisz, szkolony. A że morda, bo przy, przekludziłem go z większego pomieszczenia. Tu saderka już naszykowana od wczoraj stoi. Przyszykowano. Tu musiałem podprostować, podspawać ten ostatni. Nie jest to idealnie proste, ale na te moje dziesięć rządków to jest dobre. Ferguson troszkę ukurzony. Uprawiłem już se wczoraj ta zagroda. Dlatego takie koła zmazane. Ach, pierwsze trzeba zaczepić dwukołówka, bo jada po nas kolejnego byczka. Dzisiaj ma być dwadzieścia siedem stopni, w słońcu to pewnie powyżej trzydziestu. Także teraz jest dziesiąta i ja już pojada po niego za chwilę, bo żeby w tym hycu potem nie jechać. No, siadu. O. No, teraz to już się wszystko wróci. A, dźwignąłbyś jeszcze stopka. Skleroza nie boli, ale trzeba się naskokać. Ała! Ale przywalił.
Trasa po byczka ta sama co ostatnio, także tam nic nie będę nagrywać. U mnie już pięknie, drzewa kwitną. Wiśnie, czereśnie, brzoskwinie, jabłka. Na razie se tu na boku stana. Jak będzie, zanim jeszcze będę wyjeżdżał, to se nasypia kartofli do sadzarki. A, tu by to trzeba było jeszcze zawrzeć. A, stoi teraz na krzywym, to to nie zawrza. Muszę ta klapa zrobić. No w tym celu muszę najpierw albo dopaść na złomie jakieś kątowniki, albo kupić jakaś na składzie w mieście. Ło! Wyżej! <laughs> Wczoraj, że usiłował tam, tam tak pryzma kiszonki troszkę to uprawić, wyrównać. No i prawie się udało, no że w jednym miejscu prawie się utopiłem. <laughs> Dobra. Jeszcze muszę popiół wybrać z piwnicy, bo jutro ostatni raz w tym sezonie grzewczym odbierałem popiół. Będzie dobrze? Będzie dobrze. Tak, tak, tak. Dobra. To idziemy po worki. Tu to pewnie womynął podłoga na grum, bo tu się muszę schylać. No, tu piec trzeba poprzymykać.
Okej. Tu jest mój zapas drewna. Gadali, niektórzy w komentarzach pisali, że to, że to są śmieci. Nie wiem, złe to. Deska też zło. Jak wpakować pora desek na, na jedna na drugą, to przecież też trzymam ciepło, nie? A węgiel jak na razie po tysiąc sto pięćdziesiąt, jak obserwowałem tam na P G G. Kartofle już mi zaczynają tu kiełkować. Zaś będzie trochę bida ich wyciągnąć z tego worka, ale nie ma problemu. O. No, najpierw, najpierw sobie ich tu poukładam. Jeden zaniesiony, tu jeszcze mam chyba siedem. Sześć. Kaj wyłazisz, dziadu. Leź do worka. Maja, co tam? O co chodzi? Dobra. Jonosza dali. A z wami się roz, rozłączę. No widzisz, Maja też się musi przywitać. Ha. Tak. Pochwal się, no. Tak? Maniek. Moje pomocniki. Tam gościu co morda drze. <laughs> Do później. Boże, to jakoś powiązane. Masakra. A zresztą te worki i tak są kijowe. A, wyłaź, dziadu.
Jeju, ale ty masz donośny odgłos. Jak jeszcze się postarasz, to na ręku cię usłyszą. No. O. Auć. Tą sadziarką się troszkę ciężko sadzi, taki już trochę skiełkowany, no ale cóż. Takiemu. To też w piwnicy większość zimy okienka było otwarte. Pozbierać co wypadło.
Dobra. Nasypane. Idzie sadzić, ale nie w tym momencie. Teraz biera Fergusona, jada po tego byczka. Auć! Kurde, ale stanął w między deski zamiast na deska. Tak to sobie idzie fajnie głupot narobić. Kostka szczaskać albo co. <laughs> To jest mój statyw na telefon. <laughs> Dobra. Jada po tego cielika. Czym ta się do po tym. Okej. Wróciłem. Byczor przyjechał. Ta opaska mnie wkurza coraz bardziej. Trzeba będzie nowo zamówić. Trzeba jeszcze stanąć i sprawdzić, czy to działa. Okej, nabiero.
Wczoraj żech se to uprawił, więc można się sadzić. Tu, tu też jak trochę pojeździł, ale tam jest Saigon totalny. Tu też jest Saigon totalny. To chyba nigdy nie wyschnie. Chyba w lecie, jak będzie dwa tygodnie po czterdzieści stopni. Było uprawione już wczoraj. Trzeba dźwignąć wyżej, że sąsiadowi balustrady nie ściągnąć. Wiedziałem, że to się będzie zawieszać na tych kiełkach. O, tu trzeba było przełożyć kartofla. Ale te pora przejazdów, to ja sobie umiem za każdym przejazdem slyść i ściepnąć trochę tych kartofli.
Moje marzenie to jest tu mieć płyta e, betonowo, choćby ze starych płyt z odzysku, żeby na środku był murek i po bokach dwa murki. Dwa takie krótkie przejazdowe, przejazdowe silosy na długość powiedzmy dwudziestu pięciu metrów. To już dwa razy dwa to już jest pięćdziesiąt metrów, nie? I to by mi całkiem stykło. Ale niestety nie mieszkamy w Plutyczach i za darmo nie dawają nic. <laughs> Majki kwitną, czyli mlycze, mniszek lekarski. Dobry miód się z tego robi. W zeszłym roku mi od kolegi małżonka dała taki mały słoiczek. Znaczy w zeszłym roku. A już sam nie wiem, kiedy my tam byli. <laughs> Widzę, że muszę przeregulować troszkę. Muszę ta maszyna dostać bliżej chyba. Bo tu mi robi taki fest szeroki rządek, bych musiał dociągnąć ją w ta strona. No kurde, zaś to stoi. To jest przesada. A, tu już na maksa. No to już dalej nie pójdzie. Musi być jak jest.
Tam troszkę zlatuje. Czym pryskocie kartofle na chwasty? Przedwschodowo czy powschodowo? Potrzebuję czegoś, co jest na mało powierzchnia. Tu mam, nie wiem, pięć arów tego. Sześć. Cztery jeszcze na pewno wlezą, obejrzymy jak to dali. Tam te kartofle. Trzeba zaś trochę grzebnąć tam. Dobra, pany i panewki, odezwę się jak to posadza do końca. Bo tu widzę, że już zaś jest trochę tego materiału nagrane, a bez przesady, bo potem to niektórym się nudzi oglądanie takich dłuższych materiałów. Dobra, posadzone kartofle. Trochę tu tego wyszło. Jakieś trawsko, co żech wyrył. Trzeba zaraz się tego pozbyć. dwanaście rządków. Chyba tu tego może być siedem arów, pięć arów, coś takiego. Jak widzicie, grudy tak dość nawet się rozbiły. No tu trzeba przysypać, bo tu na końcówce to wiadomo, że to już jak wyciągasz, to już nie sadzi.
Jest git. Zobaczymy, jaki plon będzie w tym roku, bo to był może nie sadzyniak taki typowo. No, znajomy mi po prostu przywiózł. W zeszłym roku to były sadzyniaki i te mniejsze zostały po prostu wybrane jako, powiedzmy, sadzyniak taki wtórny, o. Dobra, sadzarkę idzie schować. Od niej robota na ten rok e, zrobiono. <laughs> Ja nawet jeszcze u znajomego tam kawałek kartofli posadziłem, taki mi-, mini, mini. Tam grządki będę robić za, za niedługo, może nawet dzisiaj. Tam też sobie cztery rządki kartofli posadziłem, bo za dużo by to tam było. Ale myślę, że chyba za blisko broga je posadziłem i możliwe, że e, była to niepotrzebna robota, że sobie teraz będę po tym jeździł, jak będę wybierał kiszonka. Ale o, tu też jeszcze jakiś kartofelek, a wsadzimy go w zimę, niech se rośnie. O, cyk. I gites. Picuś glancuś. No. Teraz będę jeszcze musiał naprawić mój obsypnik. Bo niestety ktoś już tu kiedyś był ze spawarką i całe się to obłomało. No, tak wygląda ta resztka. Ogólnie to tu jest, widzę, jakieś przeróbki. Coś z czegoś to było przerabiane, bo tu wszędzie jest naspawane, a tu już też pękło. To pewnie też za chwilę odpadnie. Przydałyby się takie redła. No, ja takie coś dostanę. To co w sklepie, to już jest psinco warte. Na, na złomy najlepiej szukać. Jak będzie kiedyś. Może będzie leżeć, czasami się zdarza. No. Tu też już to wydrzyte całe. Nie wiem, co z tym zrobić, naprawdę. Słabo to wygląda. Jak to wsadza w zimę, to to takie spawanie, to to ułomie zaraz. Mam jeszcze jeden tu, ale... Hmm. W miarę proste to jest. Jakby to trochę bardziej poprostować, no tu jest krzywo. Jakby to bardziej poprostować, to może by to jakoś zdało egzamin. Dobra, zobaczymy. Do objeżdżania jeszcze trochę czasu. Na razie jest świeżo posadzone. Wczoraj żech to uprawił. Dołem tej trowie, tym chwastem wszystkim uschnyć. No i dzisiaj jest posadzone i, i git. Gro i trąbi, jak to gadają. Także następną rzecz zrobiono. Czym ta się do zaś.